Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Mistrzowie Minecrafta i Magii. To już jest 22 odcinek. Dzisiaj sobie postanowiłem, że pobawimy się troszkę na spawnie. Mianowicie ja się pobawię i ogarnę tutaj parę rzeczy. Przede wszystkim to. <laughs> Już została tylko jedna krowa, nie wiem jakim cudem ona zwiała stąd. Cały czas tutaj, znaczy no, czasami tutaj przychodzę, bo potrzebuję na przykład wełny, potrzebuję jajek, czy kurczaka samego, czy może nawet tych piór od tych kurczaków. No i nigdy tego nie mam, no więc trzeba jakoś to przygotować i zrobimy tutaj takie oddzielne zagrody dla każdego zwierzaka. Świni chyba nie będziemy hodować, bo nie ma po co zbytnio, ale te zwierzęta będziemy hodować za pomocą lampy z Thaumcrafta. Właśnie tej, Lamp of Fertility. To lampa, która będzie wokół siebie rozmnażać automatycznie zwierzęta. Jednak do swojego działania potrzebuje słoika z Victusem, czyli z tym czymś. Ale to akurat mam szczęście, bo Victus ma to coś, Royal Jelly, które dają pszczółki, a ja tego mam sporo. Naprawdę bardzo dużo. Nie mam co z tym zrobić. Więc no mam tutaj też jakieś zastosowanie do tego. Co to tam jest? Ktoś tam kopał, tak? Czy to... To chyba... No nie generuje się. Dobra. Więc ja się troszkę przygotuję. O, i jeszcze jedna rzecz, którą będzie trzeba zrobić, czyli wszystkie te <laughs> creeperowe dziury tutaj zakopać. Czy może tutaj tylko dotąd, tam dalej już nie będę chodził. Tu będzie trzeba te zakopać, te i tak dalej. Tą jaskinię. Troszkę upiększyć ten spawn i tą ścieżkę sobie przesunę w tą stronę. Po prostu będę to robił z kamienia, z kobla i mossstone'a, tak jak to robię tutaj. No <laughs> i co więcej, no. Będę sobie teraz tak siedział parę godzin nad tym spawnem i go upiększał. Nie wiem po co, jak tutaj nikt oprócz mnie nie chodzi. Widzimy się za chwilę. O, nareszcie. O, nareszcie światło słoneczne. Tak jest. <laughs> O, Giew. O, nie zauważyłem go. <laughs> No więc tak, zrobiłem troszkę pracy, ale przy tym zainstalowałem sobie shadery, jak widzicie. I to wygląda po prostu epicko. Szkoda tylko, że mam 20 FPS-ów na tym, ale przeepickie to jest. To są chyba najlepsze shadery, jakie póki co istnieją w Minecrafcie. Ale znaczy to jest jeszcze wersję niżej, gdyż tylko takie działają na 1.6. Jest jeszcze wersja na 1.7, która niestety działa, ale nie tak jak trzeba. Nie będę tego pokazywał. Więc tak, no. <laughs> No powiedzcie, czy to nie jest epickie. Szkoda tylko, że tak mi się zacinało, tak bym chętnie nagrywał na tym. No może nie bardzo, bo miejscami ten shader pack jest bardzo ciemny. No ale zobaczymy sobie inne, co my tu mamy. Chocapic V3 to są shadery, których używałem jeszcze w poprzednim sezonie. One najmniej mi lagowały, ale też całkiem nieźle wyglądają. Tutaj już niestety słońce jest takie zwykłe kwadratowe, które leci, a w tym Seusie było, który przed chwilą widzieliście, tak leciało. Po skosie. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Tu są też shader packi, na których nagrywałem, jak to się nazywało, moją serię kursu meblowania. To był chyba ten. Tak, między innymi ten. Na tym też całkiem grywalne to jest, chociaż troszkę może przeszkadzać ten rozmazywanie ruchu. Co my tu jeszcze mamy? Cuda V3 to niestety coś nie działa. Sius V10 to jest jeszcze wersja niżej. Też całkiem ładnie wygląda. Może pójdziemy spać. Tu i tu jest łóżko. Nawet nie zauważyłem, <laughs> kiedy Kiew wszedł. Taki trochę chamski byłem, ale nie powiedziałem mu cześć. <laughs> Dobra. Więc tutaj mamy ten shader, on chyba też tak po skosie słońce idzie. Tak, bo widać, że są po skosie cienie. I teraz jest mój najlepszy, czyli ten, co Janak lubi najbardziej. Dajmy może na Extreme, tak żeby pokazać, będzie mi lagowało, ale... Tak, to jest Chocapic V4, czyli autor wrócił do robienia shader packów i to mu właśnie wyszło i to jest zarąbisty shader. Tego na pewno będę używał, jak tylko sobie kupię kartę graficzną <laughs> nową, co będzie już niedługo, więc może będziemy nagrywać na shaderach na mistrzach, o ile wy będziecie tak chcieli. Ale to jeszcze i tak nawet będzie trzeba do tego poczekać.
Więc to jest najlepszy shader, mój ulubiony. I mógłbym chyba grać na tym, tyle że na niższym. O, no teraz 30 FPS-ów stałe. Da się grać. No. <laughs> Więc dobra, już na tym shaderze spróbuję zagrać do końca odcinka. Nie jestem pewien, czy w przyszłym odcinku też tak będzie, bo to się dość trochę baguje, jak możecie zauważyć. Te cienie skaczą, czasami są nie tam, gdzie trzeba. Na przykład mogę wam pokazać w moim domu właśnie. Wypadałoby tam pójść od razu. To też pasek narzędzi jest troszkę taki przyciemniony, to też może troszkę przeszkadzać. I tutaj są największe bugi. Mianowicie, kiedy zachodzi słońce i słońce jest za tymi górami, wtedy bardzo, bardzo strasznie się baguje. Mogę to chyba tutaj pokazać. Tak, czasami zamiast wyświetlać ten cień, który jest tutaj, który rzuca ta góra, po prostu świeci słońce przez nią na wylot. I to też troszkę tak denerwuje. Tu jest cień tej większej góry. O właśnie, o tym mówiłem. Strasznie bagliwe, <laughs> jeśli jest takie słowo. Więc no nie wiem, czy na pewno będę tego używał, czy będę tego chcieć używać. Dobra, pójdźmy do góry. Jest ewentualnie jeszcze wersja bez cieni, ale to nie wiem, czy jest sens grać na takiej. To daje po prostu tylko nowe oświetlenie. Woda się rusza, o ile pamiętam. Tak, woda się rusza. Niestety nie odbija się od niej nic. No i słońce nowe. Oświetlenie, woda i słońce, nic więcej. Ale też całkiem ciekawie to wygląda. Na przykład tutaj. No. <laughs> Dobra, przejdźmy do tego spawna, pokażę wam, co zrobiłem. To jest wejście. I tak, niech się załaduje. Co zrobiłem, czyli zakopałem te wszystkie dziury. Tutaj na przykład była jaskinia. Zakopałem ją dyrtem. Tutaj weźmy jeszcze troszkę mączki kostnej. No i tak, tutaj też była kolejna jaskinia, którą też zakopałem dyrtem. No i ścieżka sobie biegnie, biegnie, biegnie aż dotąd. I myślę, że jeszcze ją kiedyś tam pociągnę w tą stronę. I nie wiem, być może nawet będzie zaokrąglała za tym, za młynem. I coś jeszcze tutaj będzie, ale Tu wątpię, bo nie bardzo jest co stawiać na tym spawnie. Na razie to, co chcę zrobić, to tylko te zwierzęta przenieść tutaj i zrobić im jakieś zagrody. I co planowałem, żeby nie robić tego za tymi płotkami zwykłymi, takich zagród z płotków, to właśnie coś takiego jak mamy tutaj. Mamy taki kopiec, wykopię go jeszcze na jedną kratkę w dół. Tak. I wtedy na przykład powiedzmy, że tutaj będą kurczaki. Dam sobie tutaj kurczaki, one nie będą mogły stąd uciec. Jeszcze to wykopię do końca. Troszkę przy 30 FPS-ach niszczenie takim kilofem czy drillem jest troszkę problematyczne, bo nigdy nie wiadomo, co zniszczysz. Dajmy tu a, kwiatek. Chcę pochodnie. Tak. Kliknę F7, zobaczymy, czy... Tak, nie ma tutaj nic, żeby się moby spawnowały. Zmieńmy może na jakieś shadery, przy których mi nie będzie lagować. Low. Ok, może być. Stare, dobre shadery. Więc tak, teraz będzie trzeba poczekać, aż tutaj się zrobi trawa, a do tego czasu można by tu troszkę kurczaków nanieść. I z tymi akurat nie ma problemu, bo mogę sobie po prostu wziąć jajka i je przenieść, więc tutaj nie ma problemu. Jednak z tymi drugimi zwierzętami... O! Wow! <laughs> 5 kurczaków z 5 jajek. To się nazywa szczęście. I to więc tak, tutaj mamy tą jedną zagrodę. I teraz gdzieś druga, myślę, że będzie tutaj, skoro już mamy takie wygładzone. I nie wiem zbytnio, jakby to zrobić. Może zamiast kopać zaś dwie kratki w dół, bo to byłoby takie trochę dziwne, że przechodzimy sobie i o, dziura w dwie kratki w dół. To pomyślałem, że można by wziąć, rozciąć trawę. Tylko że będę musiał pójść do Kariego po kilof ze Silk Touchem. Ciekawe, gdzie on go ma. I to właśnie będzie problem, bo jeśli ma go w swojej bazie, to niestety już tam nie wejdę, bo zablokował to tak, że teraz tam się ani nie da stawiać bloków, ani niszczyć, ani nawet Tutaj miał coś takiego za piecykami, no ale <laughs> już chyba nie ma. Nie można ani stawiać, ani niszczyć, ani wchodzić do tego jego rzeczy. Tak, wszystko sobie zablokował. Tu nie ma tego kilofu. No, to są pszczółki dla mnie. Tu nic nie ma. Też nic nie ma. No dobra, więc udało się zdobyć już Silk Touch. Dał nam go Safemod. I tak, 17 leveli akurat tyle mam. <laughs> To się nazywa Pic. Więc teraz będzie trzeba skądś zebrać trawę. Troszkę mi laguje, wiem. Ja się postaram z tym wytrzymać. I teraz będzie trzeba skądś zebrać tą trawę. Mogłem to w sumie dać na łopatę, wiecie? <laughs> No bo w zasadzie... Nie, dobra, niech już będzie na tym kilofie. Będę musiał dość sporo tej trawy zebrać. Albo może nie aż tak dużo. Dobra, powiedzmy, że tyle. No nie, 13 to pechowa liczba. 14. <laughs> Potnę ją na kawałki. Tak, najmniejsze jak się da. Ok. Sobie zrobiłem też zapasowy saw. I teraz pójdziemy sobie na spawna. Tędy może. Siup. Siup, siup. I be happy about it. Więc dobra. Wykopiemy sobie teraz tutaj takie można by powiedzieć bajorko, bagienko jednej kratki wysokości. Niekoniecznie duże. Tak. Może wiecie co, żeby to sprawdzić, bo nie jestem pewien, czy to się uda. Spróbujmy tak, kurde. Strasznie laguje, RAM się pali aktualnie. Tak, jak widać. <laughs> 70% zużycia RAMu. Zróbmy tak. Okej. Troszkę dziwnie to może wyglądać z tymi pojedynczymi pikselami tutaj. Wiem. Ale jednak. I teraz dajmy tutaj jakieś zwierzę. No może uda nam się kurczaka z jajka znowu dostać. Nie uda nam się. Czyli będę musiał je jakoś tam zagonić. Dobra. Zróbmy już to pszenicą.
Nie, nie kurczaki. Tylko jedną owcę bym chciał, ale tylko jedną. I tu będzie problem ją wyciągnąć. <laughs> Pojedynczą owcę. Idź stąd. Idź, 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 wyjdź sobie. Pozwalam ci. No idź, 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 idź. Już prawie. Shit. Sprint. Jest, sama wyszła. Fuck. <laughs> Nie, dobra, chyba nie wyjdzie. Chodź teraz. Pójdziemy sobie do nowego domu. No dawaj. No właź, właź, właź. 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 No właź. Jezus, właź. <laughs> Dobra. Stój tu. I teraz właź. Jest, udało się. Dobra, teraz będziemy czekali i zobaczymy, czy wyjdzie. <laughs> Albo może tak, zróbmy to od razu łatwiej. Chyba się na mnie patrzy, ale nie bardzo umie wyjść. Zróbmy może to troszkę większe. Tak, kilka kratek. Chociaż sądzę, że powinno się to udać. Dobra. Idziesz? Idziesz, ale nie skoczysz. <laughs> Haha, czyli się nie wyjdzie stąd. Okej, czyli mogę sobie spokojnie teraz zrobić tą większą zagrodę. No powiedzmy, że będzie to gdzieś tej wielkości. Już tutaj, jak już tutaj przyprowadziłem owce, to niech tutaj będzie owce. W 7. Spokojnie, nie ma żadnych tych. Żadnych miejsc, w którym by się mogły spawnować moby. I teraz jedyne, co muszę zrobić, to okrążyć to całe tym dyrtem, albo tą trawą. <laughs> Musiałem zacząć nagrywać, bo właśnie Dark, znaczy nie Dark, GF Mod zginął jakieś kilka razy od zombiego, <laughs> który zabrał jego całą zbroję. I ciekawe, gdzie on jest. O, jest tam. <laughs> O, jeny. Ale to fajnie wygląda. No masz. Ciekawe co... Aha, bo on tutaj kopie tym czymś. <laughs> Fajne. Jeszcze sobie do tego wymyślił tą lampę. No, dobry pomysł. Właśnie też za chwilę będę się tymi lampami zajmował. O. Dobra.
No dobra, wszystko jest gotowe, tylko teraz będzie ta najgorsza część, czyli zrobić same te lampy. To jest dość problematyczne, no bo trzeba najpierw zrobić tą lampę. O, jeszcze jest do zniesienia. Już wszystkie te lampy mam. Zrobimy takie trzy w sumie i będę musiał przeprowadzić trzy te craftingi w tym. No i do każdego trzeba tam po 2 złota, 2 fire shardy. Tyle aspektów, to jest dość sporo. Bestii mam na styk, więc nie wiem, czy wystarczy i telefon dzwoni. No dobra, już koniec. <laughs> O, creepy. To też jest całkiem proste do zrobienia, bo tak jak mówiłem, pozyskuję to z... Czemu? Coś mi tu nie pasuje. Animations, quality, performance. Czemu się znowu wróciłem? Nie, to było gdzieś details. Fancy. Najwyraźniej to się nie aktualizuje. Dobra. No to weźmy już, naciśnijmy to. Ziom. O, ale lagło. Shadery się musiały załadować albo co. Nieważne. No i tu idzie <laughs> to. Chociaż to akurat było całkiem też proste do zdobycia, bo oczywiście też mam z pszczółek całą tą skórę. Jeszcze jest niestabilność dość wysoka, więc możliwe, że coś mi tutaj wypadnie, jakiś itemek. I jeszcze ostatnie. Wciągniesz? O, udało się. No i tak jeszcze zrobimy 3 lampy. No i oto gotowe. Było trochę niestabilności, tam itemki czasami wypadały, ale mamy 3 te lampy. Teraz co będzie potrzebne... O, jest. Myślałem, że ktoś mi ukradł. Będą potrzebne słoiki z Victusem w środku. Mam 3 takie pełne. Może pójdźmy spać. Przy okazji to już jest też... Ups. To jest kolejny dzień. GF dalej jest na Minecrafcie, jednak coś go nie widać, nie widać jego aktywności. <laughs> Więc wróćmy się na tego spawna i teraz pokażę wam, co zrobiłem. W zasadzie to niewiele zrobiłem, po prostu wykopałem jeszcze jedno miejsce na krowy. Będzie trzeba je tylko jakoś przenieść. Tak, owce już rozmnożyłem. Myślę, że tutaj też się postawię jakieś chunk loadery. Chociaż nie wiem, czy będą potrzebne. Chyba nie. Bo będą rosły te zwierzęta same.
Leci? Nie, tylko jeden kurczak. Dobra. Będzie trzeba jakoś te krowy przynieść. No i zrobimy to chyba pospolicie. W sumie mamy tutaj tylko jedną krowę. Zrobimy to pospolicie za pomocą pszenicy. To sobie na razie schowam. Tym później się zajmiemy. Plecak potrzebuję. Schowię sobie tutaj różdżkę. Zjemy sobie mięso. I co teraz? Możemy na razie zobaczyć, czy będzie działała ta lampa. Postawimy sobie słoik gdzieś tak w środku. Środek, może tutaj. No, powiedzmy, że to jest środek. Mógłbym się jeszcze kłócić, ale postawmy tą lampę. O, i działa. Było z tego 4, 6, czyli 3 takie aspekty bierze za jedno zwierzę, tak? Nie 3, 6. 6 za jedno zwierzę, to dość sporo. Będę musiał to jakoś uzupełniać. I jeszcze jedno, co chcę sprawdzić, czy to bez tych butów da się to przejść? Nie, bo mam jetpacka. Bez wszystkiego. Tak, czyli ja mogę to przeskoczyć, jednak zwierzęta nie mogą, bo uznają to tak jakby za kolejny blok, czyli nawet nie próbują skakać. No i bardzo dobrze, tak ma być. Więc teraz będzie trzeba jakoś te krowy przenieść. O, note tam jest. Właściwie to tak, już tego nie potrzebuję. To sobie schowam. Weźmiemy teraz tą pszenicę. Będzie trzeba przynieść jakąś tą krowę. Ewentualnie mógłbym to zrobić za pomocą sznurka, tylko nie wiem, czy takowy mam. Tu gdzieś powinien być. Dobra krowa, to jest twój dzień wolności. Może ręką. Ale i tak biorę cię za sznurek. <laughs> Jestem chamski strasznie. Dobra, chodź tu. Otworzę ci portal. Sama chcesz pójść? Chyba się zamknął. O, a jednak. Czasami nie widać, a <clears throat> jednak działa. Więc teraz idziesz za mną. Będzie to o wiele szybsze, jak właśnie zrobię to sznurkiem. Tyle, że sprawi mi trochę problemu. Chodź tu. Zobaczymy, czy tak posprintujesz. Dasz radę? Dasz radę. Chyba.
Dasz radę, chodź. No. Dawaj. I teraz stawiamy tutaj lampę. Love. Super. I jedyne, co nam jeszcze zostało, to postawić tutaj lampę. Tak. I tak. Chociaż to nie będzie działało, dlatego że tutaj już jest więcej kurczaków niż 8 i to jest też wspominane w całej tej książce. Chwileczkę to znajdę. This lamp will have... Nie będzie miała efektu, jeśli jest 8 lub więcej zwierząt jednego rodzaju w tej zagrodzie. My tutaj mamy już około jakieś 10 ponad, więc ta lampa nie działa. Nie wiem jeszcze, w jakim dokładnie zakresie ona działa, ile kratek, ale myślę, że to wystarczy, to co. Dwie owce tak szybko? Dziwne. <laughs> No nie wiem, być może... Aha, bo jest coś takiego, że 10 minut zwierzę rośnie, a 5 minut ma na odrodzenie tej swojej, można by to nazwać płodnością, no. Tej swojej płodności. Więc teraz co możemy z tym zrobić, to po prostu już zabić tą resztę tych zwierząt, bo to już nie będzie nam potrzebne. W ogóle nie wiem, czemu to jest cały czas otwarte, a ta owca nie wyszła. Dobra, giniecie. Pum, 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 pum. Powinienem najpierw je obciąć, ale już. <laughs> Już nieważne. No więc tak. Jedyne, co mi jeszcze zostało, to zakopać po prostu ten cały kopiec, który tutaj został, żeby nie było po nim śladu. No więc zróbmy to. Okej, skończone. Więc wypełniłem całe to już z dyrtu, także wyglądało to jakoś naturalnie. Myślę, że mniej więcej tak samo to było kiedyś, jeszcze zanim tutaj żeśmy zbudowali ten domek. W sumie ja zbudowałem. Nikt nie buduje na tym serwerze lepiej ode mnie. I tego się trzymajmy. <laughs> Tak, więc zakopałem to i dodałem przy okazji jeszcze ten taki wystające okienko, bo planuję też zrobić tutaj drugie piętro w tym domku. Przynajmniej chociażby sufit <laughs> jakiś normalny, bo no troszkę dziwnie to wygląda. Że wchodzimy do domu i takie... Sufitu nie ma. <laughs> Najwyżej ktoś by coś chciał, to by sobie na drugim piętrze coś zrobił. Tam zresztą też jest 1, 2, 3 piętra wolne. Jeśli trzeba coś zrobić na spawnie, to zapraszam. Tego dalej tu nie naprawiłem. Ewentualnie można jeszcze jakiś domek tutaj dobudować. Na przykład tu jest miejsce, no fajnie by to wyglądało właśnie, tu jest miejsce, tu jest spawn, tu jeszcze nie wiem właśnie co będę robił na tym spawnie. O, całkiem ciekawie <laughs> wygląda ten cień. Taki dość realistyczny. <laughs> Chociaż mógłbym nawet... A, zmniejszyłem, żeby po prostu były mniejsze lagi. Chociaż tak nie ma różnicy, ale to i tak nie wygląda najlepiej. To też. <laughs> No więc dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Nic więcej zbytnio do pokazania nie mam. Może jeszcze pochwalę się. Och, tak, tylko że to będzie lagowało. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.